Jeśli oglądasz ten film, to nie przypadek. Sofia Chochmat nie wysyła wiadomości tym, którzy wciąż szukają. To już ostatnia wiadomość. I nie będzie powtórzona. Jeśli w ciągu ostatnich kilku dni znaki ustały, jeśli cisza zastąpiła odpowiedzi, jeśli zastanawiałeś się, czy coś się zatrzymało, nie straciłeś połączenia. Pogodziłeś się z tym. Zostań tutaj. Bo to, co zaraz usłyszysz, zadecyduje, czy to, co aktywowałeś, stanie się trwałe, czy zniknie. Fakt, że znaki zbladły, że wybuchowe zbiegi okoliczności zdają się ucichnąć, a wewnętrzny głos, który kiedyś kierował każdym krokiem, teraz wydaje się bardziej odległy, nie jest ani błędem, ani stratą. To moment, w którym prawie każdy się boi, ponieważ nikt nie wyjaśnia, co tak naprawdę dzieje się po aktywacji. Wszyscy mówią o przebudzeniu, o wzroście częstotliwości, otwarciu portali, ale bardzo niewielu przygotowuje się na moment, w którym wszystko ucichnie. Właśnie wtedy większość ludzi myśli, że zrobiła coś złego, że straciła kontakt, że została porzucona. Jednak hermetyczna prawda jest dokładnie odwrotna. Kiedy znaki ustają, to nie dlatego, że poniosłaś porażkę, ale dlatego, że ukończyłaś pierwszy etap. Starożytna mądrość, często błędnie interpretowana, mówi o cyklach w cyklach. Na początku następuje faza pchnięcia, potężny impuls, w którym energia zdaje się poruszać cię bez wysiłku. Intuicje przychodzą spontanicznie, synchroniczności cię szukają, odpowiedzi znajdują cię, nawet gdy o nie nie prosisz. To intensywna, wręcz upójna faza, ale z samej swojej natury tymczasowa. Gdyby trwała wiecznie, nigdy nie rozwinąłbyś niezależnej siły. Pozostałbyś zależny od zewnętrznego wsparcia. Dlatego w pewnym momencie to pchnięcie ustaje. Nie jako kara, ale jako akt głębokiej inteligencji. To moment, w którym odkrywasz, kim naprawdę jesteś. Niezależnie od tego, czy jesteś kimś, kto porusza się tylko wtedy, gdy ktoś cię do tego zmusi, czy kimś, kto potrafi wygenerować własny pęd. Cykl, przez który przeszedłeś, miał określony czas trwania, różny dla każdego, ale z nieuniknionym punktem kulminacyjnym. Kiedy ten punkt zostaje osiągnięty, pęd się kończy, a rozpoczyna się faza podtrzymywania. To trudna przemiana, ponieważ ego odbiera ją jako stratę.
Dusza jednak rozpoznaje prawdę. Nie straciłeś mocy, lecz zyskałeś autonomię. To jak nauka jazdy na rowerze. Na początku ktoś trzyma siodełko, podtrzymuje cię, sprawia, że czujesz się bezpiecznie. Potem, bez ostrzeżenia, puszcza. Pedałujesz dalej i dopiero wtedy zdajesz sobie sprawę, że jesteś sam. W tym momencie masz dwie możliwości. Napiąć się, zahamować i upaść, albo pedałować dalej i odkryć, że przez cały czas robiłeś to sam. Teraz nikt już nie trzyma siodełka. Jeśli się poruszasz, lecisz. Jeśli czekasz, aż ktoś cię złapie, upadasz. A ten upadek boli o wiele bardziej niż jakikolwiek uraz fizyczny, ponieważ to upadek kogoś, kto miał zdolność do podniesienia się, a postanowił pozostać w bezruchu. To pierwsza prawdziwa decyzja, jaką teraz musisz podjąć, iść naprzód czy upaść. Zachowanie neutralności jest niemożliwe. Rusz się, albo stracisz równowagę. I właśnie tu pojawia się jedno z najbardziej destrukcyjnych pomdrugeszań w wewnętrznej podróży. To między aktywacją a krystalizacją. Aktywacja jest łatwa. To jak zapalenie zapałki. Przez chwilę jest światło, ciepło, entuzjazm. Ale jeśli nie podsycisz tego płomienia, zgaśnie. Krystalizacja to coś innego. To presja, czas, spójność. To węgiel, który staje się diamentem. W ciągu ostatnich kilku miesięcy twoja częstotliwość wzrosła, ale wciąż była płynna i niestabilna. Wzrastała w medytacji i załamywała się w konflikcie, zmieniając się w zależności od otoczenia, przybierając kształt pojemnika. Silna, owszem, ale pozbawiona własnej struktury. Krystalizacja zaczyna się, gdy stajesz się stały, gdy wchodzisz w gęste konteksty i to nie ty się adaptujesz, ale otoczenie reaguje na twoją obecność. Gdy nie musisz mówić, by zostać usłyszanym, gdy twoja energia poprzedza twoje słowa, gdy ci, którzy są niestabilni, spontanicznie się dystansują, a ci, którzy są z tobą w zgodzie, zbliżają się bez wyjaśnienia. Ten proces nie zachodzi poprzez komfort, ale poprzez presję, poprzez tarcie. Za każdym razem, gdy życie próbuje cię powstrzymać, a ty odmawiasz powrotu do dawnej formy, kryształ staje się silniejszy. Kiedy wybierasz prawdę ponad aprobatę, kiedy nie cofasz się przed akceptacją, kiedy pozostajesz całością nawet w obliczu krytyki, straty czy rozczarowania, dokonujesz prawdziwej alchemii. To nie teoria, to wewnętrzna nauka. Presja tworzy diamenty, komfort nie tworzy niczego.
Jeśli czujesz, że coś w tobie drgnęło, gdy słuchasz, jeśli te słowa nie tylko do ciebie docierają, ale zostawiają ślad, zostaw lajka teraz. To twój sposób na powiedzenie: jestem obecny, postanawiam nie uciekać. To nie jest automatyczny gest, to akt świadomości. Cisza, której doświadczasz, nie jest przypadkową pustką. To precyzyjna przemiana, a w nadchodzących dniach lub tygodniach możesz zauważyć coś niezwykłego. Sny stają się cichsze lub znikają na chwilę, synchroniczności nie wybuchają już z minuty na minutę, zbiegi okoliczności wydają się subtelniejsze, niemal dyskretne. Ci, którzy nie są przygotowani, odczuwają strach i interpretują wszystko jako oznakę straty. Zrobiłem coś złego, odsunąłem się od siebie, nie czuję się już prowadzony. Jednak w najstarszych tradycjach hermetycznych ten moment ma konkretną nazwę – złota cisza. I jest to jeden z najwspanialszych darów, jakie mistrz może ofiarować, ponieważ oznacza koniec hałasu i początek prawdziwego mistrzostwa. Na początku przewodnictwo jest silne, oczywiste, wręcz teatralne. Służy do wstrząsu, wyrwania z transu automatycznego życia, otwarcia oczu. Potem, gdy naprawdę się przebudzisz, ta siła słabnie. Najpierw staje się szeptem, a szept zmusza cię do udoskonalenia słuchania, do większej wrażliwości, do wyciszenia się w sobie. Wreszcie nadchodzi najpoważniejsza faza – cisza. Bo w ciszy odkrywasz, kim jesteś, gdy nikt ci niczego nie potwierdza, gdy na ekranie nie pojawia się żaden specjalny numer, gdy nie ma żadnego znaku bijącego ci brawo i gdy nie ma nieba, które by cię aprobowało. To tam rozumiesz, czy twoja integralność jest prawdziwa, czy też był to tylko entuzjazm. Ta cisza to nie porzucenie. To obecność oczekiwania. Do wczoraj był to monolog, ktoś mówił, a ty słuchałeś, sygnały docierały, a ty podążałeś za nimi, energia płynęła, a ty ją odbierałeś. Teraz wszystko się zmienia, staje się dialogiem. I, w pewnym sensie, nadchodzi twoja kolej. Przewodnik chce zobaczyć, co robisz, kiedy ci nie mówi. Chce zrozumieć, czy zinternalizowałeś nauki, czy tylko powtarzałeś instrukcje. Chce wiedzieć, czy jesteś powtarzaczem, czy istotą w transformacji. A jedynym sposobem, aby to sprawdzić, jest usunięcie blokad. Jeśli wypełnisz tę ciszę lękiem, kompulsywnym poszukiwaniem nowych znaków, lękiem przed przegapieniem czegoś, okażesz zależność. Jeśli jednak wypełnisz ją suwerennością, jasnością, działaniami opartymi na tym, co już wiesz, zdasz test. Dlatego nie powinieneś bać się ciszy. To najwyższy komplement, ponieważ oznacza, że dostrzega się w tobie nową zdolność. Oznacza zaufanie.
Oznacza, że jesteś postrzegany jako ktoś, kto potrafi ustać bez wsparcia. Prawdziwy nauczyciel nie utrzymuje swoich uczniów w zależności, pracuje nad tym, by stać się zbędnym. Nie z dumy, ale z miłości do twojego rozwoju. Zanim jednak ta nowa autonomia stanie się całkowita, w prawdziwym życiu pojawiają się trzy ostateczne testy. Nie pochodzą one ze snów ani wizji. Pochodzą z rzeczywistości, z materii, z relacji, z pieniędzy, z codziennych wyborów. Są proste, a zarazem bezwzględnie precyzyjne. A jeśli ich nie rozpoznasz, możesz je nieświadomie oblać. Pierwszą jest oferta powrotu. Coś z przeszłości puka do drzwi. Może to być osoba, która powraca z miłymi słowami i starymi obietnicami, nieszkodliwy nawyk, który cię przywołuje, dogodna okazja, która sprowadza cię z powrotem tam, gdzie byłeś, grupa, która zaprasza cię z powrotem do tych samych starych kręgów. Może się to nawet wydawać rozsądne, tylko raz, tylko po to, by uniknąć drastyczności, tylko po to, by nie przegapić okazji. Ale to elegancka pułapka, bo zaakceptowanie starego, w tej chwili, oznacza odrzucenie nowego. To test przywiązania. Czy nadal trzymasz się starej skóry, czy w końcu ją puścisz? Życie oferuje ci skorupę nie dlatego, że na nią zasługujesz, ale po to, by sprawdzić, czy ją wybierasz. Drugim testem jest test wiary, ale nie w romantycznym sensie tego słowa. To test, gdy coś idzie nie tak. Plan się nie udaje, pojawia się nieoczekiwana strata, niesprawiedliwa i być może publiczna krytyka, rozczarowanie w związku lub projekcie. A pytanie jest brutalne. Twoja częstotliwość zależy od tego, czy wszystko idzie dobrze. Czy jesteś na haju tylko wtedy, gdy czujesz się komfortowo? Czy pozostajesz w pełni nawet w chaosie? Skrystalizowana częstotliwość nie zmienia się w zależności od okoliczności. Diamenty nie zamieniają się w węgiel, ponieważ wzrasta ciśnienie. Jeśli na tym etapie popadniesz w narzekanie, poczucie bycia ofiarą i poczucie tak tak nic nie jest prawdą, kryształ pęknie. Ale jeśli zachowasz wewnętrzną równowagę, jeśli pozostaniesz spójny, jeśli przekształcisz szok w paliwo, to ciśnienie cię nie złamie, wzmocni cię. Wielu nie rozumie, że ta presja nie jest okrucieństwem. To precyzja. Zbyt mała presja niczego nie tworzy, zbyt duża niszczy strukturę. Presja, którą otrzymujesz, jest dostosowana do twoich możliwości. Nie wymaga się od ciebie niemożliwego, wymaga się od ciebie zrobienia tego, co konieczne, by cię dopełnić. I na tym polega sztuka. Przestań interpretować każdą trudność jako znak przeciwko tobie i zacznij czytać ją jako niewidzialną rękę, która cię definiuje.
Trzecim testem jest święta izolacja. Nie oznacza to bycia bez ludzi u boku. Oznacza poczucie niezrozumienia. Rozmowy, które kiedyś cię karmiły, teraz pozostawiają cię pustym. Miejsca, które kiedyś cię energetyzowały, teraz cię wyczerpują. Czujesz się, jakbyś przekroczył granicę, jedna część ciebie jest już poza nią, ale druga wciąż jest zmuszona podążać starymi ścieżkami. A ci, którzy pozostali w poprzednim wymiarze, nie mogą za tobą podążyć, nie dlatego, że są gorsi, ale dlatego, że nie przeszli tą samą drogą. Tu pojawia się bardzo subtelna pokusa zawrócić, byle tylko uniknąć poczucia samotności. Ale to jest test autonomii. Czy potrzebujesz aprobaty grupy, czy wystarczy ci towarzystwo twojego wyższego ja? Mistrzowie idą sami, dopóki nie spotkają innych mistrzów. A kiedy się spotykają, to nie jest zależność, to sojusz równych sobie. Jeśli przejdziesz przez te trzy próby bez dramatu, bez błagania o zrozumienie, bez szukania litości, to przekroczysz ostateczne bramy. I kiedy przez nie przejdziesz, możesz doświadczyć osobliwego uczucia, pustki. Nie smutku, nie depresji, raczej dziwnej neutralności, jak zawieszenie. Stare przeminęło, ale nowe jeszcze się w pełni nie zamanifestowało. To jak być między dwoma brzegami. Nie jesteś już na tym samym brzegu, ale jeszcze nie dotknąłeś tego drugiego. Jesteś pośrodku wody. Ego nienawidzi tej przestrzeni. Ego pragnie gruntu pod nogami, widocznych rezultatów, natychmiastowej pewności. Ale ta przestrzeń pomiędzy jest jednym z najpotężniejszych miejsc, jakie istnieją. W starożytnych obrazach przedstawiano ją jako pierwotne wody, żyzny chaos sprzed stworzenia. To nie blok, to łono. To pustka pełna możliwości. To strefa, w której rzeczywistość jeszcze się nie zastygła i właśnie dlatego można ją kształtować. To nazywa się płodną pustką, pustą, bo bezkształtną, płodną, bo może wygenerować dowolną formę. I to właśnie tutaj rozstrzyga się los kolejnego cyklu. Jeśli wypełnisz tę pustkę lękiem, kontrolą i strachem, stworzysz zniekształcenia. Jeśli przejdziesz przez nią spokojnie, konsekwentnie i pewnie, stworzysz cuda. Nie ma potrzeby forsowania tego. Nie ma potrzeby denerwowania się. Wystarczy utrzymać częstotliwość w bezruchu, jak idealną nutę w cichym pomieszczeniu. Nie musisz krzyczeć, musisz ją utrzymać. A im bardziej ją utrzymujesz, tym bardziej otaczające pole się reorganizuje.
Ta przerwa nie trwa wiecznie. To most między końcem jednego cyklu a początkiem następnego. Ale to, co robisz na tym moście, decyduje o jakości przyszłości. Jeśli się opróżnisz, kolejny cykl zacznie się słabo. Jeśli się wzmocnisz, zacznie się z mocą. To święta pauza, jak ta między jednym oddechem a kolejnym, gdzie pozornie nic się nie dzieje, ale w rzeczywistości wszystko jest brzemienne potencjałem. I tu nadchodzi moment, który wywraca całą perspektywę. Celem tej podróży nie jest doświadczanie coraz bardziej intensywnych przeżyć duchowych. Nie chodzi o pogoń za powtarzającymi się liczbami, snami pełnymi symboli ani ciągłymi potwierdzeniami. Celem jest zmiana twojego stałego podpisu energetycznego. Tego, który zawsze emitujesz, nawet gdy nic nie robisz, nawet gdy śpisz, nawet gdy nikt nie patrzy. To jak odcisk palca, decyduje, co przyciągasz, co odpychasz, kto się zbliża, kto się oddala, które drzwi się otwierają. Przed tym cyklem twój podpis mógł przypominać podpis kogoś poszukującego, kogoś próbującego, kogoś rozwijającego się, ale jeszcze niestabilnego. I słusznie, to był punkt wyjścia. Ale ten podpis przyciąga ścieżki badań, próby, niekompletne cykle. Kiedy krystalizacja naprawdę następuje, podpis się zmienia. Nie jesteś już na drodze ku. Stajesz się zakorzeniony. Stajesz się kimś, czyja obecność jest już odpowiedzią. A to zmienia sposób, w jaki reaguje świat. Niestabilni ludzie się zmieniają, dzieci obserwują z ciekawością, której nie potrafią wyjaśnić, zwierzęta reagują inaczej, a ci z wewnętrzną mocą rozpoznają cię bez przedstawiania. Nie ma potrzeby mówić, twoja spójność mówi. I tutaj kluczowe jest, aby nie sabotować samego siebie. Nie pomniejszaj siebie, żeby inni czuli się bardziej komfortowo. Nie gaś światła, bo ktoś uzna to za przesadę. Nie ukrywaj swojej prawdy, żeby uniknąć tarć. Jeśli twój podpis się zmienił, nie możesz już nosić tych samych starych ubrań. Szanowanie tego, kim się stałeś, nie jest arogancją. To szacunek dla świętej pracy, która cię przemieniła. A kiedy ją szanujesz, nie narzucając się, dajesz również innym pozwolenie na uszanowanie ich transformacji. Nadchodzi czas, gdy niewygodna, ale konieczna prawda musi zostać wypowiedziana. Nie ma odwrotu. Nie dlatego, że ktoś blokuje ją z zewnątrz, ale dlatego, że wewnętrznie ta możliwość już nie istnieje. Kiedy raz zobaczysz, nie możesz już udawać, że nie widziałeś. Wielu próbuje to zrobić, zwłaszcza gdy zaczyna ciążyć im odpowiedzialność za szerszą świadomość. Próbują wrócić do swojego poprzedniego życia, zmniejszyć skalę, udawać, że nic się nie stało.
Ale to wywołuje nieznośne tarcie. To jak próba skompresowania czegoś, co już się rozszerzyło. Im mocniej naciskasz, tym bardziej boli. Starożytne prawa hermetyczne jasno mówią o tym punkcie bez powrotu. Kiedy cykl naprawdę się zamyka, poprzedni stan przestaje być opcją. Możesz iść naprzód albo utknąć, ale nie możesz się cofnąć. Drzwi za tobą nie zamykają się jako kara, lecz jako ochrona. Gdyby pozostały otwarte, za każdym razem, gdy presja wzrastała, odwracałbyś się. A to, na dłuższą metę, by cię zniszczyło. Dlatego nie ma sensu romantyzować przeszłości, idealizować wersji siebie, która nie wiedziała, nie czuła, nie dźwigała tego ciężaru. Ta wersja wykonała swoje zadanie, a potem się rozpuściła. To normalne, że doświadczasz jakiejś formy żałoby, ponieważ każda prawdziwa transformacja wiąże się z symboliczną śmiercią. Ale kurczowe trzymanie się tego, co już nie istnieje, jest formą samookaleczenia. Jedynym możliwym kierunkiem jest naprzód. Świadomość nie ma biegu wstecznego. Porusza się tylko w jednym kierunku – ekspansji, pogłębiania, klarowania. Opieranie się temu ruchowi boli bardziej niż jego akceptacja. Płynięcie wymaga odwagi, ale opieranie się mu wymaga poziomu energii, który prędzej czy później cię wyczerpie. I tu właśnie w grę wchodzi nowy pakt. Na początku podróży istniała tymczasowa, ograniczona umowa, mająca cię tu doprowadzić. Ta umowa straciła już swoją użyteczność. To, co jest teraz proponowane, jest inne. Nie ma daty ważności, ale paradoksalnie jest o wiele prostsze. Zawiera tylko jedną jasną, niepodlegającą negocjacjom klauzulę. Nigdy nie zdradzaj swojego sumienia, aby zyskać zewnętrzną aprobatę. Nic więcej. Żadnych skomplikowanych rytuałów, żadnych ekstremalnych praktyk. Tylko prawda. Prawda przeżywana, ucieleśniana, codziennie. Częstotliwość, którą ustaliłeś, nie toleruje żadnych wewnętrznych kompromisów. Za każdym razem, gdy okłamujesz samego siebie, aby się dopasować, za każdym razem, gdy się poniżasz, aby uniknąć niepokoju, za każdym razem, gdy udajesz, że jesteś gorszy, niż jesteś, tworzysz pęknięcie. A pęknięcia, pogłębiające się z czasem, prowadzą do rozproszenia. Utrzymywanie skrystalizowanej częstotliwości nie oznacza izolowania się od świata ani życia w stanie nieustannej duchowości.
Oznacza życie z radykalną integralnością. Mówienie nie, gdy czujesz nie, nawet jeśli ktoś będzie rozczarowany. Mówienie tak, gdy czujesz tak, nawet jeśli to nie ma sensu. Kierowanie się intuicją, nawet jeśli przeczy ona oczekiwaniom innych. Każdy codzienny mikrowybór wzmacnia lub osłabia strukturę. Kiedy mówisz, czy mówisz prawdę, czy to, co jest wygodne. Kiedy czujesz, że otoczenie już do ciebie nie należy, czy odchodzisz, czy zostajesz z grzeczności. Kiedy coś w środku ostrzega cię, żebyś nie kontynuował, czy słuchasz, czy racjonalizujesz. Nie ma neutralnych wyborów. Albo się konsolidujesz, albo słabniesz. I tutaj nie ma drogi pośredniej. Albo ciągła spójność, albo powrót do fragmentacji. Przyjęcie tego paktu nie ogranicza twojej wolności, lecz ją definiuje. Prawdziwa wolność nie polega na robieniu czegokolwiek, ale na byciu tak zestrojonym z samym sobą, że to, czego pragniesz, pokrywa się z tym, co słuszne. To właśnie jest głęboki sens wewnętrznej suwerenności. To również moment, w którym zmienia się twoja relacja z zewnętrznym przewodnictwem. Nie ma już rozkazów do wykonania. Jest inspiracja. A różnica jest ogromna. Porządek wymaga posłuszeństwa. Inspiracja wymaga kreatywności. Porządek cię podtrzymuje. Inspiracja zbliża cię do siebie. Nie jesteś już powołany do podążania, ale do ucieleśnienia. Nie do otrzymywania instrukcji, ale do stania się przykładem. To moment, który przeraża wielu. Uświadomienie sobie, że nikt już nie przyjdzie, żeby mówić ci, co masz robić. Nie dlatego, że zostałeś sam, ale dlatego, że stałeś się zdolny do kierowania sobą. Od tego momentu każda treść, każde nauczanie, każde zewnętrzne słowo służy jedynie jako potwierdzenie czegoś, co już wiesz. Nie jako substytut twojego wewnętrznego kompasu. To era pełnej odpowiedzialności. I to także era tworzenia. Nie jesteś już tutaj po to, by gromadzić informacje, ale by je ucieleśniać. Aby uwidocznić w swoim konkretnym życiu, że ta ścieżka naprawdę działa. Aby to wszystko przypieczętować, konieczny jest jednak ostateczny akt. Nie symboliczny, nie mentalny, fizyczny. Musisz wyeliminować coś, co wyraźnie reprezentuje poprzednią wersję ciebie. Przedmiot, kontakt, nawyk, więź, o której wiesz, bez żadnych wymówek, że nie jest już z tobą powiązana. Nie jutro. Nie wtedy, gdy poczujesz się gotowy. Teraz. Bez teatralnych rytuałów, bez wyjaśnień, bez kończenia melodramatem. Wytnij, wyrzuć, wymaż. STW zamknięte RZ przestrzeń.
Bo to, co nowe, nie może zakotwiczyć się tam, gdzie wszystko jest już zajęte. Ten konkretny gest wysyła jednoznaczny sygnał. Nie grasz w gry, naprawdę dokonałeś wyboru. Kiedy to robisz, czujesz, że coś się zmienia. Lekkość, dobra pustka, nowa otwartość. To ostateczna pieczęć. To moment, w którym bez słów mówisz, że nie masz już do czynienia z przeszłością. I ten prosty, a zarazem radykalny akt wywołuje głęboki rezonans. Wszechświat reaguje na decyzję, a nie na mgliste intencje. Reaguje na zaangażowanie, a nie na pragnienie. Ten cykl się nie powtórzy. Nie dlatego, że jest negowany, ale dlatego, że każde okno ma swój czas. A ten czas jest teraz. Kiedy film się skończy i wrócisz do swojego codziennego życia, bezwładność spróbuje cię cofnąć. Gęstość świata będzie próbowała ci wmówić, że posunąłeś się za daleko, że to była tylko sugestia, że byłeś zbyt radykalny. Ale ty wiesz. Ty, który zaszedłeś tak daleko, który czułeś, jak każdy twój krok rezonuje w tobie, wiesz, że coś się zmieniło. I nie możesz udawać, że nic się nie stało. Uszanuj tę zmianę. Uszanuj noce, kiedy nie spałeś, trudne wybory, poświęcenia, spostrzeżenia. Uszanuj niewidzialną pracę, która cię tu doprowadziła. To nie ego. To szacunek. I to właśnie ten szacunek definitywnie zamyka ten proces. Jeśli ta wiadomość naprawdę cię poruszyła, jeśli nie tylko ją usłyszałeś, ale poczułeś, jak działa w tobie, to teraz proszę cię o podjęcie trzech prostych, ale znaczących działań. Zostaw lajka, aby uczcić podróż, którą właśnie przebyłeś. Zasubskrybuj kanał, jeśli czujesz, że ta przestrzeń rezonuje z kierunkiem, w którym podążasz. A w komentarzach napisz jedno słowo, własne, które reprezentuje to, co wybierzesz od teraz. Proponuję mocne słowo ucieleśnij. Nie jako koncept, ale jako decyzja. To twoja decyzja, aby żyć tym, co wiesz, a nie tylko to rozumieć. Dziękuję za poświęcony sobie czas, dziękuję za odwagę, by wytrwać do końca, dziękuję za to, że wybrałeś głębię zamiast rozproszenia. Życzę ci życia z prostymi plecami, otwartym sercem i niepodważalną prawdą. Obyś szedł przez świat, nie prosząc o pozwolenie tego, kim wiesz, że jesteś. Mocne, jasne i ostateczne pożegnanie. Uszanuj to, kim się stałeś, idź naprzód, nie oglądając się za siebie.